Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Halo Biuro Rady, czy możemy rozpocząć posiedzenie Komisji Budżetu?
Dzień dobry, Pani Przewodnicząca, tak, jesteśmy gotowi.
Dziękuję, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam wszystkich serdecznie. Rozpoczynamy posiedzenie Komisji Budżetu i Samorządności. Jest to 22. posiedzenie w dniu 27 listopada o godzinie 12 w trybie stacjonarnym, w uzasadnionych przypadkach z możliwością udziału online. Proszę o potwierdzenie kworum na panelu kworum. Ilu radnych jest obecnych?
Pani Przewodnicząca, 7 radnych jest obecnych.
Dziękuję. W takim układzie przechodzimy do punktu drugiego, przyjęcie porządku obrad. Proszę o głosowanie. Kto jest za porządkiem obrad przedstawionym nam tutaj? Tu są dwie opinie do projektu uchwały. Rozpoczęcie głosowania. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Kończymy głosowanie. Proszę o wyniki. 6 osób za, 1 brak głosu. Paweł Wanot nie oddał głosu. Czy Paweł Wanot się zalogował już? Nie mam odpowiedzi. W takim układzie przechodzimy do punktu trzeciego.
Tak, Pani Przewodnicząca.
Przepraszam, Pani Przewodnicząca, jest potwierdzenie obecności przez Pana Radnego Wanota.
Tak, niestety miałem problem techniczny, ale już jest wszystko ok.
Aha, dobrze. Ale i tak 6 było za przyjęciem porządku obrad. Tylko myślałam, że nie ma, ale jest. Dobrze. Przechodzimy do punktu trzeciego. Opinia do projektu uchwały w sprawie uchylenia uchwały nr 36 przez 221 przez 20 Rady Miasta Lędziny z dnia 5 listopada 2020 roku w sprawie zmian w budżecie miasta Lędziny na 2020 rok. Czy ktoś nam przybliży to, dlaczego mamy uchylić tą uchwałę?
Dzień dobry Pani Przewodnicząca, witam szanownych radnych. Ja dla Państwa mogę te uchwały omówić, ale wolałabym, żeby to zrobił Pan radca prawny i on już podchodzi do Państwa.
Dziękuję. Proszę.
Szanowni Państwo Radni, dzień dobry. Odnosząc się do, bo pytanie padło, jeżeli dobrze tutaj mi przekazano, z jakich względów podlega to opinii. Znaczy, Szanowni Państwo, ze względu na to, że każdy projekt uchwały powinien być zaopiniowany przez właściwą komisję, też tutaj wniosek o to, aby Komisja Budżetu zaopiniowała ten projekt uchwały. Uchwała ma tylko charakter bardziej taki formalny, natomiast no, tyle z mojej strony z wyjaśnień co do konieczności zaopiniowania tego. Jeżeli będą jakieś pytania, to oczywiście jestem do dyspozycji Państwa.
Dziękuję. Proszę Pani Maria, głos, przewodnicząca.
Chciałabym poinformować, że dzisiaj jestem po rozmowie z panem z RIO i ta uchwała do 31 grudnia stwierdzono, że nie ma prawa bytu, ponieważ w tym samym czasie, gdzie się kończy uchwała o 12 w nocy 31 grudnia, kończy się rok budżetowy i tak jak powiedziałam, no niby kiedy te pieniądze by musiały wpłynąć na tą, żeby tą linię kredytową po prostu sfinansować. Czy minutę przed 12, czy minutę po 12. I stwierdzenie padło, że to powinno się zakończyć unieważnieniem tej uchwały, a jeżeli by to poszło na kolegium, to na 99,9% ta uchwała zostałaby uchylona. Tak to wygląda pod względem prawnym, czyli
No, dla Pani Przewodnicząca, dlatego też tak jak no, o tym rozmawialiśmy wczoraj.
nie, bo pan wczoraj powiedział, że te uchwały są dobre, że te uchwały są obie dobre.
Nie, Pani Przewodnicząca, ja dalej stoję na stanowisku takim, że te uchwały są dobre, tak? Ja też rozmawiałem wczoraj z kolegiantem z RIO, który opiekuje się tutaj inny.
No
On nie przekazał mi w rozmowie telefonicznej absolutnie takich informacji, że ta uchwała będzie stwierdzona nieważność.
to znaczy się,
Kolegium RIO wszczęło postępowanie, proszę mi tylko pozwolić dokończyć.
Kolegium RIO wszczęło postępowanie nadzorcze ze względu na to, że chciało zaprosić przedstawicieli gminy co do tego, aby wyjaśnić, jakie były intencje podjęcia tej uchwały. Natomiast wskazał mi to, że z racji tego, że wszczęli postępowanie nadzorcze, mają co do tej uchwały wątpliwości. My przygotowaliśmy pierwotnie projekt w sprawie zmiany uchwały, robić uchylenia, ze względu na to też, aby Państwo podejmujecie tą uchwałę, dlatego też nie chcieliśmy iść w kierunku uchylenia samej całkowicie tej uchwały. Skutek zarówno w przypadku uchwały uchylenia, jak i zmiany jest taki sam. Środki muszą być spłacone do 31 grudnia. Pod względem prawnym dla mnie te oba projekty uchwał, uchwała już podjęta i ten projekt uchwały przedłożony Państwu na komisję, są prawidłowe. Natomiast z jego słów i rozmowy z przeprowadzonej z nim w dniu wczorajszym wskazał mi pan kolegiant, że jeżeli jest taka możliwość, to żebyśmy to poprawili, tak żeby nie było po prostu wątpliwości, żeby oni mieli, RIO, Regionalna Izba Obrachunkowa miała czytelną sytuację co do intencji organu stanowiącego.
To nie wiem, bo ja dzisiaj rozmawiałam rano i usłyszałam zupełnie inne informacje. Oczywiście, że na 100% nikt mi nie może powiedzieć, ani pan, który z tym rozmawiałam, który się nami zajmuje, że ta uchwała została kolegium uchylona, ale tak jak powiedział, przynajmniej na 99%, bo ta uchwała no, praktycznie nie ma prawa bytu.
To dlatego też Pani
No to dosłownie słowa by były powiedziane.
Przewodnicząca, ja takich słów nie usłyszałem, natomiast żeby uniknąć po prostu wątpliwości, no po to został przygotowany ten projekt uchwały i przedłożony Państwu celem zaopiniowania i uchwalenia.
No, ja powtarzam, co ja usłyszałam i usłyszałam to dzisiaj rano. Specjalnie dzwoniłam, żeby się dowiedzieć, bo na moje logiczne myślenie również do 31 grudnia, jak ja mam ubezpieczenie ważne do 31 grudnia, to przepraszam, do 12 w nocy mogę samochodem jeździć, dopiero 12:01 mogą mi mandat dać. I tu w zasadzie to dla mnie było tak bardzo wątpliwe, że sobie pozwoliłam zadzwonić i przekazuję tylko takie informacje.
Ale
Więc no my nie jesteśmy decydentami, ani pan radca prawny, czy tam pan adwokat, ale pan mi też wchodzi w słowo, ja skończę.
Pani Przewodnicząca, ale tutaj jest taka sama sytuacja. Przepraszam.
Nie jest po prostu no, do tego na 100%, żeby nam to powiedzieć, że to tak jest, jak ma być. RIO jest jednak organem nadzorczym i no, oni są organem decydującym. Ja przekazuję swoje informacje, pan oczywiście przekazuje, a radni podejmą decyzję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś chce jeszcze zabrać głos? Nie widzę. Proszę się wyłączać z panelu dyskusja, bo jak mam tutaj, to inni radni może nie ten. Dziękuję.
W takim układzie przechodzimy do głosowania. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Głosowanie, opinia w sprawie uchylenia uchwały nr 36 przez 221 20 Rady Miasta Lędziny z dnia 5 listopada 20 rok w sprawie zmian w budżecie miasta na 2020 rok. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? 5 osób za, 2 wstrzymujących. Dziękuję. Przechodzimy do punktu czwartego. Opinia do projektu uchwały w sprawie uchylenia uchwały nr 38 przez 220 przez 20 Rady Miasta Lędziny z dnia 28 września 20 roku w sprawie zmiany uchwały 36 przez 221 przez 20 Rady Miasta Lędziny z dnia 28 września 2020 roku w sprawie zmian w budżecie miasta Lędziny na 2020 rok. To jest właściwie pochodna tamtych zmian. Czy są jakieś pytania? Nie głosi. Przechodzimy do głosowania. Proszę o rozpoczęcie głosowania. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Kończę głosowanie. 5 osób za, 2 wstrzymujących. Pozytywna opinia. Przechodzimy do punktu piątego. Zakończenie. Dziękuję wszystkim za posiedzenie Komisji Budżetu i Samorządności. Tym samym kończymy komisję. Dziękuję. Do widzenia. Albo do zobaczenia na sesji.